Cześć, z tej strony Paweł Łabęcki. Witam Cię w Krainie Gitary. W tym odcinku omówimy kolejny akord, inaczej zwany też chwytem gitarowym. Będzie to akord a-moll. Ułożenie palców nieco podobne jak w akordzie e-moll. Tutaj też dokładamy już kolejny trzeci palec. Może przejdziemy od razu do ustawienia palców na progu, żebyś wiedział czy wiedziała, jak zagrać ten akord. Używamy tutaj palców od pierwszego do trzeciego. I pierwszy palec dociskamy strunę drugą, czyli strunę H na pierwszym progu. Drugi palec na drugim progu na strunie czwartej D. I trzeci palec, również drugi próg, ale na trzeciej strunie G. Jeśli chodzi o akord a-moll, tutaj szarpiemy pięć strun, czyli od tej najcieńszej struny, pierwszej struny E do piątej struny, czyli struny A. Przy uderzeniu prawą ręką opuszczamy szóstą strunę E, ponieważ ten dźwięk tutaj nie za bardzo nam będzie pasował. Dlatego uderzenie rozpoczynamy od piątej struny, od struny A i używamy w tym akordzie pięciu strun. I to był akord a-moll. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam także do obejrzenia innych odcinków, gdzie pokazuję również, jak zagrać inne akordy czy też chwyty gitarowe. Na tą chwilę to by było wszystko. Dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Paweł Łabęcki, kraina gitary kropka p l. Cześć.